Wiadomości z Małopolski.
Międzynarodowe Małopolskie Spotkania z Folklorem to wyjątkowe na skalę całej Polski wydarzenie o charakterze kulturotwórczym, które łączy tradycję z nowoczesnością. Już w lipcu odbędzie się jego jubileuszowa 10. edycja.
Doprowadziliśmy do tego, że w sposób trwały wpisaliśmy kwotę 450 tysięcy jako wsparcie wynikające z wieloletniego planu finansowego, więc w 2024-2027 organizatorzy tego wydarzenia mają stały budżet z naszej strony. Oczywiście ten budżet jest dużo większy, ale mają niemałe środki na to, żeby spokojnie sobie planować to wydarzenie, które nie tylko odbywa się na rynku w Myślenicach, ale też w Miechowie, w Niepołomicach, w Muzeum Sztuki Japońskiej w Krakowie. A ja jeszcze zachęcam do tego, aby fragment tego wydarzenia odbył się również w Ludźmierzu, w domu odremontowanym, zmodernizowanym domu Związku Podhalan, w którym jest zlokalizowany Instytut Dziedzictwa Kultury Niematerialnej Ludów Karpackich. Bardzo nam zależy, żeby umiędzynarodawiać ten instytut.
Festiwal przyciąga wielkie rzesze widzów i jestem przekonany, że również ta 10. jubileuszowa edycja festiwalu również przyciągnie do serca naszego miasta, do serca Małopolski wielu, wielu nie tylko mieszkańców gminy Myślenice, Małopolan, ale także naszych gości z całego kraju i z zagranicy. Cieszę się, że ta kontynuacja współpracy przy organizacji, przy finansowaniu, ale także przy udostępnieniu infrastruktury edukacyjnej w Małopolskiej Szkole Gościnności również jest i za tą współpracę zarządowi województwa małopolskiego bardzo serdecznie dziękuję.
Czeka nas mnóstwo różnych, bardzo barwnych wydarzeń. Zaczynamy wystawą z kolekcji Muzeum Sztuki i Techniki Japońskiej Manga, tutaj w Myślenickim Ośrodku Kultury i Sportu. Czekają nas koncerty zespołów pieśni i tańca praktycznie z całego świata, bo i Gruzja, bo i Meksyk, bo i chińskie Tajpej, i Japonia, i Serbia, Ekwador. No naprawdę przegląd etniczny z różnych części świata. Czekają nas koncerty polskich zespołów pieśni i tańca, zespołu pieśni i tańca Ziemia Myślenicka, zespołu pieśni i tańca Miechowiacy. Czekają nas koncerty w Krakowie, w Myślenicach, w Miechowie, w Niepołomicach. Czekają nas warsztaty rękodzielnicze, warsztaty taneczne, spotkania z muzyką etno, a także drugi festiwal kina etnicznego Etno Cinema.
W ramach 10. jubileuszowej edycji Małopolskich Spotkań z Folklorem odbędą się również wydarzenia towarzyszące. Druga edycja festiwalu filmowego Etnokino, kiermasz rękodzieła i rzemiosła tradycyjnego, warsztaty taneczne Etnotańce i warsztaty rękodzieła dla dzieci i dorosłych. Goście z m.in. Meksyku, Hondurasu, Kolumbii czy Ekwadoru odwiedzą Polskę w ramach 10. Międzynarodowych Małopolskich Spotkań z Folklorem już od 15 do 24 lipca.